Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony AndiMannn. Zapraszam do obejrzenia krótkiego filmiku pokazującego Wam, w jaki sposób naprawić błąd z dźwiękiem w Call of Duty Warzone i tak samo błąd z mikrofonem. Przechodzimy sobie najpierw do gierki, pokażę Wam, gdzie są ustawienia dźwięku, którymi się powinniście zainteresować. Przede wszystkim tak, wchodzicie sobie oczywiście w ustawienia, w dźwięk. I teraz macie opcję czat głosowy, w którym musicie się upewnić, że jest on włączony oczywiście. Najlepiej, najlepsza jest opcja naciśnij i mów, oczywiście jeżeli chodzi o tryb nagrywania czatu głosowego. Ustawienie przycisku, to już dla Was opcja, gdzie sobie go zbindujecie. I teraz tak, macie dwie opcje, głośność czatu, yy, głośność czatu głosowego. I teraz tutaj sobie podbijacie, jeżeli macie problem z yy, słyszalnością innych graczy, na przykład zazwyczaj randomowych w grze. I druga sprawa, głośność mikrofonu sobie sprawdzacie, czy jesteście odpowiednio słyszalni tak naprawdę dla innych graczy. Efekty czatu głosowego sami sobie musicie przetestować, bo są yy, też różne. I teraz jeżeli chodzi o... I nie jest to akurat istotne, jeżeli chodzi o słyszalność w tej chwili. I teraz tak, jeżeli chodzi o odtwarzanie dźwięku, czy wy słyszycie innych graczy, jak do was mówią, macie tutaj taką opcję otwórz test audio.
Lecimy, sierżancie!
Jeżeli dźwięk działa tak jak u mnie, znaczy, że powinien, jakby gra odczytuje odpowiednie urządzenie, yy, które ma przekazywać do was dźwięk. I teraz kolejna rzecz, jak sprawdzić mikrofon, czy on działa tak naprawdę, czy jest odpowiedni, czyli klikacie sobie trójeczkę, bądź klikacie tutaj i sprawdzacie. Jeżeli ten suwak się porusza, znaczy, że was, wasz mikrofon jest odbierany prawidłowo przez grę. Ja oczywiście miałem u siebie taki problem, że mikrofon działał, odtwarzanie testu audio działało, aczkolwiek yy, inni mnie słyszeli, ja ich nie słyszałem na y, swoim mikrofonie, na swoich słuchawkach. I teraz tak, są dwie opcje, żebyście mogli naprawić ten błąd. Najpierw sobie wyjdziemy tutaj do pulpitu. Pierwsza opcja dotyczy aplikacji y, Battle kropka net. Musimy, otwieramy sobie oczywiście naszego Battle kropka neta y, i teraz wchodzimy tutaj w Blizzard. Tutaj jest taka zakładeczka. Tutaj sobie odpalacie ustawienia. To jest bardzo ważne teraz. I teraz wyskakuje wam coś takiego. Okienko i wchodzicie sobie z tego okienka ustawienia na czat głosowy. Tutaj musicie odpo- ustawić odpowiednie urządzenie wyjściowe, czyli w mojej sytuacji są to akurat y, słuchawki Arctisy siódemki, które mam teraz na sobie, ale musicie też ustawić mikrofon, urządzenie wyjściowe. W tej chwili mam domyślne urządzenie systemowe, ponieważ mi to nie przeszkadza, ale w każdej chwili mogę sobie ustawić mikrofon B, który sam sobie go tak nazwałem. Y, jest to mój Trust Emita, który no, odbiera dźwięk tylko i wyłącznie. Tutaj możemy sobie zrobić test mikrofonu i również słychać z całym nagłośnieniem, więc super. Możemy go zakończyć. Transmisja ciągła i to wszystko, jeżeli chodzi o pierwszy sposób, który możemy naprawić. Teraz tutaj oczywiście wyskakuje mi program antywirusowy i teraz druga sprawa, w jaki sposób, bo to też może nie zadziałać, prawda? Tak samo jak podgłaśnianie dźwięku w samej grze, ponieważ w grze nie możemy wybrać sobie urządzenia, z którego mamy właśnie odbierać sygnał.
Yy, więc musimy przejść do ustawień Windowsa, moi drodzy. Tak jest. Tutaj wchodzimy, gdzie mamy taki yy, głośniczek w Windowsie dziesięć. Wchodzimy w ustawienia, otwórz ustawienia dźwięku. Otwiera nam się takie okienko i teraz tutaj wybierz urządzenie wyjściowe. Musimy wybrać swoje urządzenie, w którym mamy od, odtwarzać dźwięk tak naprawdę i wtedy gra będzie automatycznie pobierała odpowiednie dźwięki i odpowiednio wam będzie prze-, przekazywała dźwięk przede wszystkim do słuchawek, ale też musimy ustawić wejście, czyli mikrofon, jeżeli was inni słyszą. Tutaj akurat mój mikrofon działa jak najbardziej bardzo dobrze. I tutaj wy-, wyskoczy, wyskoczy wam kilka mikrofonów, które musicie naprawić, y, które musicie po prostu zaznaczyć, żeby wam odpowiednio gra też, y, odpalała ten mikrofon, prawda? Ale zdarza się tak, moi drodzy, że te opcje nie zadziałają i nadal nie będziecie nikogo słyszeć, ani nie będziecie też słyszalni. Więc w takiej sytuacji musicie sobie otworzyć panel sterowania dźwiękiem. Odpalimy go sobie teraz. Wyskakuje wam takie małe, skromne okienko, które jest jakże istotne. I tutaj macie wszystkie urządzenia, które macie podłączone do swojego komputera, które mają mikrofony, słuchawki, które mogą po prostu być, yy, odczytywane przez komputer jako wyjście i wejście. I teraz musicie przede wszystkim urządzenie domyślne ustawić, jeżeli chodzi o swoje słuchawki, czyli swoje tam, gdzie ma być dźwięk przekazywany. Yy, musicie po prostu zrobić jako, yy, urządzenie domyślne. Wchodzimy, klikamy dwa razy po prostu i tutaj macie użyj tego urządzenia, tutaj można włączyć i tutaj mamy te słuchaweczki wybrane. Tutaj gdzieś była opcja właściwie, żeby, przepraszam, bo ona jest tutaj na dole. Tutaj macie taką opcję ustaw domyślne. Jeżeli na przykład byśmy wzięli zestaw słuchawkowy Arctis Chat, tutaj macie ustaw domyślne i możecie sobie to zmienić, prawda? Domyślne urządzenie, domyślne urządzenie komunikacyjne na przykład. Więc wchodzicie tutaj i zaznaczacie sobie słuchawki Arctis siedem. I teraz druga sprawa, jeżeli macie problem z mikrofonem i dalej nikt was nie słyszy, musicie sobie odpalić nagrywanie i w tym miejscu, moi drodzy, musicie ustawić mikrofon, którym będziecie operowali. Ja mam wyłączone wszystkie inne mikrofony, jakie tutaj mój komputer jakby wyczytuje, czyli przede wszystkim z kamerki mikrofon i z zestawu, yy, SteelSeries, czyli tutaj mikrofonik, bo tutaj też mam, też mam, o właśnie, też mam mikrofonik, który mam po prostu wyłączony, mam bardziej profesjonalny, yy, mikrofon, przez który teraz mnie słyszycie. I tutaj też musicie zrobić tą samą zasadę, czyli ustawić jako domyślny ten mikrofon. I wtedy, ewentualnie jeżeli wam nie zadziała zaraz po tym ustawieniu tutaj, to musicie zrestartować grę, ale powinno wszystko jak najbardziej chodzić. Po pierwsze będziecie słyszeć wszystkich, po drugie oni was będą słyszeć, więc nie ma żadnego problemu, po prostu, y, gra jakby nie potrafi, no nie ma tak naprawdę opcji wybrania tego dźwięku i zdarza się tak, że po prostu po samym wybraniu W samym, w samej us-, w aplikacji Battle kropka net po prostu, kiedy mamy te ustawienia i tutaj wejdziemy sobie w ten czat głosowy, ustawimy prawidłowo urządzenie wejściowe i urządzenie wyjściowe, nadal może być problem po prostu z tym. Także z tej strony mówi do Was Andy. Myślę, że pomogłem wszystkim, jeżeli chodzi o Call of Duty yy, Warzone i każdy będzie mógł się spokojnie cieszyć tą wspaniałą giereczką. Dziękuję serdecznie. Poproszę, jeżeli Wam pomogłem, no, wesprzyjcie mój kanał, moi drodzy, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, wpadajcie, zadawajcie również y, pytania w czacie, jeżeli macie jakiś problem. Nie sądzę, żebym pomógł, ponieważ to są jedyne opcje, które u mnie się pojawiły i tak naprawdę yy, może być problem. Czasami może wystąpić odnośnie specyfikacji danego komputera. Także dziękuję Wam serdecznie i miłych giereczek. Siemanderko.